Fit barmanka, czyli e, do piątej rano impreza, a później e,
Mhm, już się ze mnie śmiali, tak.
A czy wy widzieliście, że ja tak na dwie ręce?
siłownia. Hello! Na nar- to tak zwany narciarz.
<laughs> Na dwie ręce.
Hello!
A my idziemy na siłownię. No, no to tu już na jedną. Idziemy na siłownię. Dzień dobry w kolejnym vlogmasie! Fit vlogmasie!
Merry Christmas!
Christmas Mary przyjechały renifery.
No tak, więc Kończewska się nagrywała wczoraj, że ona miała tylko jeden dzień na chorobę i w jeden dzień zachorowała, wyzdrowiała i w ogóle wszystko. Tak, to właśnie ona, wredna małpa. Ja też tak miałem. Wczoraj czterdzieści stopni gorączki, dzisiaj już jest ok. Jedziemy na siłownię, sauna, trzeba się wypocić.
Nie, ty nie idziesz do przodu, zrozumiałaś?
Okej, okej.
<laughs> Się wystraszyła.
Okej, a jeszcze nie z tej strony.
Może nie renifera, ale zawsze rogi. <laughs> Chodzimy, nie śpimy. Bo mamy w końcu vlogmasy i musi być coś świątecznego, to stanę przy choince i powiem, że było zajefajnie na siłowni, na sauni. Merry Christmas! Świątecznie będzie?
Będzie świątecznie?
Będzie.
Będzie.
No.
Na pewno.
Jakieś lemoniady. Kakao dzisiaj było w przedszkolu?
A co było na deser?
I budyń! A jakim smaku? Wow! Niam. A gdzie jedziemy teraz?
A powie...
Mm, na lody dla ochłody!
Hop! Gdzie jesteśmy?
Wy? Aż sobą.
Jesteśmy w Oszołom i idziemy na lody.
A ja nie będę jadła, będę piła kawę.
Ciekawe, prawda, Lauri? Ja myślę, że mamusia się skusi na lody.
Nie. Ja cię kocham.
A mama spróbuj to ode mnie.
Okej.
Bo ja jestem śmietankowe. Mamy razem śmietankowe, czekoladowe i ma...
Trzy gałki?
A, aż tyle, Lauri? Naprawdę?
W miseczce, w
Cze.
Mhm.
kubeczku. Okej.
To będą w kubeczku. Widzimy się na lodach. Powiedz mi, jaki byś chciała mieć smak?
Ma ty czekoladowy, truskawkowy,
Tak. Czekoladowy, truskawkowy.
i śmietanka.
I śmietanka. I wszystkie trzy zjesz?
Jaki, powiedz pani? Lody czy gałki? Znaczy smaki. Mhm. Śmietana, kotku, sama zamówiłaś. Mua, ślicznie.
A mama co zamówi?
Ej, ja poproszę kawę. Jaką? Eee, macchiato? Okej. Tatuś?
Zaraz zobaczymy. A my jesteśmy już na lodach. I jakie macie lody?
Jakie macie? Ja nie jem słodyczy.
A już wszyscy wiedzą, jakie ma.
Dla Laurki to są lody. A ja będę miała tylko kawę.
Ja cię podziwiam.
Trzymam się. No to daj tatusiowi.
Ja cię podziwiam, że się trzymasz z tym.
Ale jak ty wyjechałeś, to ja przez prawie trzy miesiące nie jadłam nic słodkiego, ponieważ jak ty wyjechałeś, to ja przez prawie trzy miesiące nie ruszyłam nic słodkiego, bo pierwszy raz w życiu nie miałam na nic ochoty.
Mm.
Że to nie jest dla mnie problem. <laughs> O, dziękuję ślicznie. Bardzo proszę. O, pyszne, kochanie. Tylko jest powolutku, ok? I to nie jest latte, to jest tylko macchiato.
Z rumem.
No, chciałabym.
<laughs>
Chcesz piankę, kochanie, spróbować? Z mleczka? <laughs> Jak?
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse.
A pokaż, jakie mam. Ja mam koszulkę zmieniającą się, a ty masz sweterek, który się zmienia.
I spodniczki.
I spódniczkę na imprezę Laurusia ma. I dostałaś pierścionek, tak? Dzisiaj.
Jesteście imprezowe.
A ja też mam piękne pierścionki, oczywiście z Amazing.
Tatuś lody z laurką.
Ale
Alarm? No. Lauruś, czyją jesteś żoną?
mamy.
Kogo? Jak mamy? Dzisiaj mówiłaś, że
Masz.
Maxa.
A nie Bruna.
A już nie Bruna? A dlaczego nie Bruna już?
A nie dziewczyną Bruna.
Ani nie jesteś dziewczyną Bruna? A dlaczego zerwał z tobą? Czy ty z nim?
No bo ja, bo ja już się z Brunem nie
A, A, A dlaczego? Co się stało?
A może zostawmy temat już chłopaków?
Przecież to jest twój przyjaciel z paczki. No jak to nie?
Chodź, paczko. Jemy lody i idziemy. A temat, a temat chłopaków, mężów, to proszę najpierw przedyskutować ze swoim tatusiem. Wiesz? Tak. Z tatusiem powinnaś rozmawiać najpierw. Z tatusiem powinnaś rozmawiać najpierw.
No dobra, idziemy załogo.
Kto będzie twoim mężem albo chłopakiem. Słyszysz? Słyszysz? I jesteśmy już gdzie?
Na dekoracjach.
Na dekoracjach. Czy Laurutka?
To co, wychodzisz już, Lauruś? Pokazujesz tatusiowi? Co, gdzie i jak? Nie?
Nie?
A nie będziesz mógł nic dotykać, nic pokazywać tatusiowi, jak jesteś w łóżku. Nie?
A Laurka jest jak pirat.
Uwaga.
Trzymaj się. Łop!
No to Lauruś, jak ty i tak chcesz to robić? Misiu.
<laughs> Jak królowa. Będzie ci pokazywać, gdzie jechać. No to pokazuj.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Jak w niebie się czuję.
In a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the
No dobrze, czemu mamy obsuwę z vlogiem? Ponieważ, bo wczoraj...
Lauruś, pamiętasz, to jest szkło.
Chodź! Wczoraj ja miałem czterdzieści stopni gorączki i padłem, miałem blackout totalny, więc niestety mamy obsuwę z vlogami. Ale działamy i będziemy nagrywać, będziemy wrzucać jak najczęściej się tylko da.